Zanim przejdę do dzisiejszego felietonu historycznego, chciałbym ponownie zaprosić jutro, jedenastego listopada, godzina czternasta, Plac Unii Lubelskiej, antyfaszystowskie street party. Walczymy przeciwko temu ściekowi faszystowskiemu, który chce się wylać na ulicę Warszawy. Zapraszam, będzie obecna ekipa Historii Czerwonej. Pod nasze transparenty, flagi będzie można się spotkać, porozmawiać przy okazji demonstracji. A do dzisiejszego felietonu zmobilizował mnie też wideofelieton Michała Nowickiego, prowadzącego kanał Odrodzenie Komunizmu. Początkowo się zastanawiałem, czy mu odpowiadać, czy też nie, ponieważ to jest tak, byłaby może odebrana jako odpowiedź taka personalna nawalanka między nami, nie za bardzo zrozumiała dla widzów nie znających po prostu historii działań tutaj warszawskiej radykalnej lewicy. No ale postanowiłem potraktować ten felieton jako postscriptum do poprzedniego, czyli tego, jak mówić, czy też nie mówić o, o historii, unikając właśnie odnoszenia się ad personam. Chciałbym na przykładzie tego, co, co mówił Michał Nowicki, też powiedzieć, jak nie mówić o historii i jakie błędy moim zdaniem on popełnia dotyczące właśnie mówienia o historii najnowszej. Przede wszystkim no, mówienie o historii powinno być zrozumiałe dla odbiorców, odbiorców, którzy często nie mieli do czynienia ze studiowaniem dawnych dziejów, ich wiedza jest niewielka, więc odwoływanie się do różnych kwestii, wydarzeń, które nie są szerzej znane, przedstawianie ich w sposób hermetyczny, znany tylko wąskiej grupie ludzi, po prostu zniechęca słuchaczy, zniechęca odbiorców. Obecnie wiedza młodzieży na temat historii jest bardzo nikła i ludzie tacy jak minister Czarnek i inni fałszerze starają się, żeby ta wiedza była jeszcze mniejsza. Tam, gdzie no, mają wpływ na programy nauczania historii, to jest to nauczanie manipulacji, kłamstwa, zakłamywanie po prostu procesów historycznych. Ale no, przechodząc do tego, co, co mówił Michał, on w swoim wystąpieniu Zaprezentował taki bardzo częsty u, u manipulatorów historią sposób działania, to znaczy łączenie różnych faktów, które według nich są ściśle powiązane, a w rzeczywistości nie, nie mają ze sobą większego związku. No, Michał tutaj łączy moją dawną działalność w Federacji Młodych Unii Pracy, Polskiej Partii Socjalistycznej, czy też Unii Pracy. Nie za bardzo mając wiedzę na temat chronologii tych wydarzeń, z tym, no, jakobym ja tutaj popierał siły wspierające wojnę, imperializm, antykomunizm, no to jest oczywista bzdura. Podobnym łączeniem faktów się do, wykazują na przykład dekomunizatorzy z I P N-u, czy, czy różni lokalni prawicowi samorządowcy, którzy na przykład chcieli dekomunizo- dekomunizować Okrzeję, bo Okrzeja im się kojarzy z socjalizmem. Socjalizm to wiadomo Stalin, Polska Ludowa, więc Okrzeję trzeba zdekomunizować. Tak samo kwestia Waryńskiego, który dla nich, no, jeśli wypowiadał się przeciwko patriotyzmowi, to był antypatriotą, ponieważ wypowiadał się za socjalizmem, to również socjalizm, Związek Radziecki, Stalin, wiadomo, czyli no, Waryński to prawie jakiś taki stalinowski zbrodniarz, który rozstrzeliwał w Katyniu prawie że. No i, i tak te matołki łączą ze sobą różne fakty. No, trzeba tutaj też brać pod uwagę chronologię wydarzeń. Mówiąc o historii, nie tylko najnowszej, powinniśmy pamiętać, że to je, historia dotyczy wydarzeń dynamicznych, to znaczy to, co kiedy w danym momencie było aktualne, później może się zmieniać, podlegać przemianom, no, zwłaszcza ta historia społeczna i historia ruchu robotniczego to jest, to są wydarzenia odnoszące się do no, pewne, pewne, pewnej sytuacji społecznej, która ewoluowała, czyli przypisywanie uczestnikom tych wydarzeń takiej wiedzy, jaką my mamy obecnie, to jest jeden z podstawowych błędów, czy też celowych, celowych sposobów manipulowania historią, nie tylko najnowszą. I tutaj na przykład przypisywanie Dąbrowszczakom wiedzy na temat stalinowskich czystek, czy też Twierdzenie przez I P N, że w roku trzydziestym siódmym, trzydziestym ósmym, kiedy trwała operacja polska N K W D wymierzona przeciwko mniejszości polskiej, oni wiedzieli o tym, a jednocześnie w swoich gazetach, między innymi Dąbrowszczaku, chwalili Związek Radziecki. No, zdecydowanie jest to manipulacja. To, że ktoś w latach trzydziestych był komunistą, to nie czyni z niego od razu zwolennika stalinowskich czystek i, i zwolennika tego, co się działo w czasach stalinowskich. Zresztą to jest bardzo dobry przykład takiego zero-jedynkowego traktowania historii, że, że ktoś może być albo dobry, albo zły. Tutaj dochodzimy do tego, że postaci historyczne na różnych etapach swojej działalności miały różnorodne motywacje. Mussolini w młodości był socjalistą, później został faszystą. No, co nie znaczy, że, że nie powinniśmy go jednoznacznie negatywnie oceniać, ale no za to już co robił, gdy doszedł do władzy, gdy stał na czele czarnych koszul. No i tak samo mówienie tutaj w, w tym przypadku o, o mojej osobie i, i mojej działalności, że w, pod koniec lat dziewięćdziesiątych czy na początku lat dwutysięcznych, działając w Unii Pracy przez krótki okres i młodzieżówce Unii Pracy, ja popierałem wojny napastnicze, napaść na Irak, która miała miejsce w roku dwa tysiące trzecim. No to, to jest oczywista manipulacja ze strony Michała. Też pojawia się tutaj taki mechanizm tworzenia chochoła, to znaczy tworzenia przekonania, że, że przeciwnik ma jakieś takie nieakceptowalne poglądy. Tutaj jest imputowanie mi takiego prawdopośrodkizmu, że, że ja popieram ten no, taki historyczny centryzm, że prawda leży zawsze pośrodku i tak dalej. W, w poprzednich felietonach mówiłem już o tym, że jest to stanowisko moim zdaniem absurdalne, wyrażane przede wszystkim przez liberałów. No i Michał z tymi moimi rzekomymi poglądami sobie dyskutuje, je obala. One są łatwe do obalenia, bo to są poglądy absurdalne, ale to, to nie są moje poglądy. Więc też analizując historię i dyskutując, oceniając pewne wydarzenia historyczne, też miejmy na uwadze, żeby analizować, jak rzeczywiście było. I, i Michał tutaj mówi o analizie źródeł, no to dobrze by było, żeby sięgać do źródeł, jak się chce mówić o przeszłych wydarzeniach.
Kolejne, o czym chciałbym powiedzieć, no, należy mówić o, w historii przede wszystkim o tych, co wygrywali, bo nie można kontynuować kultu przegrywów, jak to Michał określił, martyrologii i tak dalej, i tak dalej. W historii mamy bardzo różne momenty. Oczywiście nie można przesadnie skupiać się na martyrologii i oceniać zarówno klęski, jak i sukcesy. Natomiast skupianie się tylko na tym, żeby oceniać zwycięzców, żeby identyfikować się ze zwycięzcami, no, wiedzie nas w ślepą uliczkę, bo w ten sposób to może identyfikujmy się z I P N-em, jego antykomunistyczną mitologią, bo ona jest w tej chwili w ofensywie, zwycięża, jest w programach szkolnych, jest wszędzie w mediach tak zwanych publicznych, państwowych, pisowskich. Politycznie, dlaczego nie przyłączyć się do PiSu albo Platformy? No przecież to są tak zwane wygrywy. No, oni wygrywają, to są duże partie, które mają duże społeczne poparcie, za nimi idzie kasa, za nimi idzie wsparcie różnych biznesmenów. Czemu też nie analizować historii wielkich wodzów, mężów stanu i tak dalej? To także są ci, którzy w historii wygrywali. Musimy sobie zdać sprawę z tego, że jeśli zajmujemy się historią ruchu robotniczego, to jest to w dużej mierze historia przegranych, historia klęsk, z których dzisiaj powinniśmy wyciągać wnioski. Wiosna Ludów, Komuna Paryska, wiele innych powstań ludowych, które zakończyły się jednak rzezią tych, którzy wystąpili przeciwko status quo i przeciwko kapitałowi. Tak samo historia Dąbrowszczaków. No, wojna domowa w Hiszpanii została przegrana, ale na tym poziomie wiedzy historycznej, świadomości, również we współczesnej Hiszpanii, to jest to świadomość wygrana, to znaczy historia jest postrzegana z punktu widzenia legalnego rządu, czy też z punktu widzenia ruchów rewolucyjnych, które działały w Hiszpanii. Mało kto utożsamia się z dyktatorem, który tę wojnę w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym wygrał. No, doprowadził Hiszpanię do upodlenia, a przede wszystkim lud hiszpański do sytuacji, gdy ludzie żyli w jaskiniach, gdy ludzie byli bezdomni, bez pracy. W związku z tym też warto zastanawiać się nad tym, jakie były przyczyny klęski i czy z tych klęsk coś płynie. Też warto wiązać ze sobą fakty. No, jeśli Michał zarzuca mi, że Stowarzyszenie Historia Czerwona działa na dosyć lokalnym i ograniczonym poziomie i zestawia to z świętem, fetą L'Humanité, czyli gazety francuskiej, komunistycznej wychodzącej, no, o ile pamiętam, ponad sto lat, która ma oparcie w związkach zawodowych, w samorządach, wśród polityków też parlamentarnych, no to nie ma tu co zestawiać dwóch różnych poziomów. Ja, ja też bym mógł, nie wiem, zestawić kanał Michała Nowickiego z T V N dwadzieścia cztery na przykład. Zapytać, dlaczego Michał Nowicki nie ma takich zasięgów jak T V N dwadzieścia cztery. To jest pewnie dlatego, że on prowadzi jakąś złą politykę, czy coś zrobił źle, bo jeśli by właściwie działał wedle, wedle moich zaleceń, to na pewno by miał taką oglądalność jak czołowy kanał newsowy dwudziestoczterogodzinny. No, nie tędy droga. Nie tędy droga, to nie jest sposób rozumienia historii, to nie jest sposób prowadzenia dyskusji. Tak więc pozdrawiam Michała Nowickiego za to, że zainspirował mnie do tego komentarza. Pozdrawiam też jego kotka. Jeśli będzie trzeba, chętnie ponownie kupię dla niego żwirek. I zachęcam też do subskrybowania, polubiania kanału Historii Czerwonej, również do sugerowania kolejnych tematów dla felietonów. Dziękuję.